Nazywam się Fakir Yonash i zapraszam Was do mojego świata magii. E, witam serdecznie.
Witaj, Jonaszu.
Witam, z czym do mnie przychodzisz, mój drogi?
Janusz, moje imię, a sprawa jest następująca. Chciałbym wiedzieć, czy, czy moja kobieta jest mi wierna?
Zaraz to sprawdzimy, mój drogi. Karty powiedzą Ci prawdę. Sprawdzimy. No, nie jest dobrze niestety, mój drogi. Same czarne karty, same ponure scenariusze. Jest jednak serce. Serce. Serce oznacza miłość. Miłość, krew, żyły i podobne e, instrumenty. Ehm, niestety bardzo dużo czerni. Czerni to wrony, wrony, kruki, ptaszyska, e, tunel. Nie, ale spokojnie. Jest światełko w tunelu. To serce pokazuje, że mm, twoja żona jednak cię kocha. Niestety po prostu mm, musisz umieć do niej dotrzeć, musisz z nią porozmawiać, e, musisz mm, odnowić waszą przysięgę małżeńską, musisz dobrze.
Czyli że jak mam?
E, dziękuję Ci bardzo, Januszu, mm, serdecznie Ci dziękuję. Teraz już wiesz, co masz robić mm, ze swoim życiem. Oczyścimy teraz atmosferę. Pamiętajcie, że możecie do mnie dzwonić ze wszystkimi sprawami. Tymi czasem błahymi i tymi ważnymi. Również sprawami wstydliwymi, <laughs> czasem głupimi. Nie musicie polegać na rodzinie, na przyjaciołach. Pamiętajcie, że jestem tutaj dla was. Słyszę, że mamy kolejną osobę. Witam serdecznie.
Dzień dobry, fakirze.
Witam, jak masz na imię i co cię sprowadza?
Jestem Ania. Mam taki problem, że, że, że na kolanie mam takie coś zgrubione, a ja ostatnio z chłopakiem ten, no. No i czy to, czy to może być e, ciąża pozamaciczna?
Nie wiem, Aniu, nie, nie jestem przecież lekarzem, ale mamy dla ciebie specjalną wróżbę. Ona rozwiąże twoje problemy. Zaraz zobaczymy. Wróżba układa się dość jednoznacznie. Aniu, muszę ci powiedzieć, że nasze muszelki układają się w płodzik. Gratuluję ci, moja droga. Już widać, że twój syn, Dawid, będzie kiedyś wielką osobą, prawnikiem, może politykiem. Serdecznie ci dziękuję i jeszcze raz z całego serca gratuluję. Aura została oczyszczona. Pode mną znajduje się numer telefonu, pod którym możecie dzwonić, żeby się ze mną skontaktować i powiedzieć, co tak naprawdę was boli. Równocześnie są do dyspozycji moi przyjaciele, towarzysze magii, znający bardzo różne odmiany wróżb i czarów, które mo- mogą wam pomóc.
Już?
Słyszę, że mamy już kolejną osobę, która potrzebuje mojej pomocy.
Da.
Witam serdecznie.
Bądź pozdrowiony, panie mistrzu.
Ty również, zacna niewiasto. Jak masz na imię i co cię do mnie sprowadza?
Leokadia z tej strony. Ja chciałabym się zwrócić z takim zapytaniem, bo to dla wnuka. On te takie zielone pety pali, ale to dobry chłopak, bo w zakon Marii wierzy. Czy można prosić o wyzerowanie energii dla wnuka?
Ależ oczywiście. Zerowanie energii to jedna z najstarszych dziedzin magii. Jak ma na imię wnuk?
Koledzy go Seba wołają. Sebastian!
Rozumiem. Zatem, Sebastianie, odczarowuję cię. Błogosławię i mam nadzieję, że demon, który cię zaatakował, opuści cię jak najszybciej. Ależ nie ma za co. Oczywiście. Po to właśnie tutaj jestem. Dziękuję ci i pozdrawiam cię serdecznie, Leokadio, również twojego wnuka. Niestety, mój czas dla was dobiegł już końca, więc musimy się pożegnać. Ale jutro o tej samej porze spotkamy się tutaj w świecie magii, aby rozwiązać wasze problemy. Błogosławię was. Do widzenia.
Zgubiłeś swą drogę? Boisz się, co przyniesie przyszłość? Nie zwlekaj ani chwili dłużej. Pomoc jest na wyciągnięcie ręki. Skuteczność potwierdzona historiami zwykłych ludzi.
Stresująca praca, kłótnie z chłopakiem. Byłam ostatnio kłębkiem nerwów. Postanowiłam zadzwonić i od tego czasu czuję się szczęśliwa i spełniona.
Nie wiedziałam, jak pokierować swoim życiem. Miałam bardzo duże trudności z podejmowaniem decyzji, aż w końcu pojawił się on. Był dla mnie jak latarnia wskazująca właściwy kierunek.
Szef wyrzucił mnie z pracy, potem rzuciła mnie dziewczyna, ale kolega poradził mi do niego zadzwonić, no i wtedy wszystko się odmieniło.
Miałam straszliwego doła. Nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić, ale wystarczył jeden telefon i moje życie nabrało barw.
A kto wam pomógł?
Fakir Yonash.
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 Yeah, I like it, I like it.
Yeah, Yonash style!